Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku domowego miningu. W dzisiejszym materiale zastanowimy się, czy z kwotą dwóch tysięcy złotych można dzisiaj realnie i skutecznie kopać bitcoina. To jest B K World, mam na imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Jak dobrze wiadomo, rozpoczęcie dzisiaj przygody z miningiem kryptowalut, mam tu przede wszystkim na myśli kryptowalutę Ethereum oraz Bitcoin, niesie za sobą dosyć wysokie początkowe koszty startowe z budową w ogóle pierwszej koparki czy też, czy też kopalni. Jeśli dzisiaj z perspektywy właśnie takiego domowego miningu myślicie o budowie pierwszej, czy też zakupie pierwszej, pierwszej koparki, to musicie być przygotowani tak naprawdę na wydatek mniej więcej od kilkunastu tysięcy wzwyż. Oczywiście w zależności w jaki system, jakie rozwiązania pójdziecie, jeżeli chodzi o wybór kart graficznych i na przykład z perspektywy wyboru karty graficznej pokroju G T X szesnaście sześćdziesiąt S, tudzież dwa tysiące sześćdziesiąt R T X, S K również, czy też pójdziecie może w przeciwległy biegun karty pokroju R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt, to jak najbardziej tutaj mówimy o widełkach mniej więcej od kilkunastu tysięcy złotych nawet do kilkudziesięciu, czterdziestu, pięćdziesięciu tysięcy. Oczywiście zakładając, że tutaj mówimy o budowie koparki składającej się z sześciu G P U. I w dzisiejszym odcinku tak naprawdę zobaczymy sobie, jak dzisiaj najtaniej i najłatwiej jest wejść w świat, w świat miningu kryptowalut. Przede wszystkim tutaj ten odcinek będzie ukierunkowany, ponieważ ostatnio otrzymałem takie pytanie, jak dzisiaj najtaniej w ogóle wejść w świat kryptowalut i żeby skutecznie kopać bitcoina, więc porównamy sobie, porównamy sobie dzisiaj dwie, dwie opcje. Czy tutaj iść na przykład na dzień dzisiejszy w Antminera model S dziewięć, który jest już, model S dziewięć, który z nami jest już kilka lat na rynku, czy też również karta graficzna, która też już jest jakiś czas z nami właśnie tutaj, jeżeli chodzi o domowy mining. Mam tu na myśli kartę graficzną właśnie R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. Ale zanim przejdę do szczegółów takich porównawczych, gdybyśmy dzisiaj dysponowali właśnie plus minus kwotą dwóch tysięcy złotych, czy jest to w ogóle możliwe, aby skutecznie i zyskownie tak naprawdę wykopać kryptowalutę w postaci Satoshi, w postaci właśnie tej małej cząstki bitcoina, to jeszcze w tym momencie taka trochę mała prywata. Chciałbym Was tutaj oczywiście kolejny raz zaprosić, abyście dołączyli do, do kanału na Discordzie, serwer Discord, B K World. Zapraszam Was serdecznie. Społeczność cały czas tutaj bardzo fajnie, bardzo fajnie współpracuje, wymieniamy się cały czas bardzo y, ciekawymi, ciekawymi rozwiązaniami, jeżeli chodzi o budowę pierwszych koparek, o inwestycje, więc śmiało zapraszam Was tutaj, dołączajcie, a myślę, że nie będziecie zawiedzeni, jeżeli chodzi o ten kanał. Oczywiście jeśli mówimy o skutecznym, a skuteczny równa się dla mnie zyskowny mining kryptowalut, przede wszystkim kryptowaluty Bitcoin i Ether, to przede wszystkim musimy wziąć właśnie pod uwagę dwa czynniki. To, co właśnie w tym momencie widzicie na wykresie, czyli aktualną wycenę kryptowalut, przy tym wypadku Bitcoina mamy w okolicach trzydziestu dziewięciu tysięcy i kryptowaluta, kryptowaluta Ethereum ponad dwa i pół tysiąca dolarów za, jed-, za jeden coin. To jest bardzo istotne, ponieważ będzie tutaj realnie wpływało właśnie na to, co jesteście w stanie skonwertować z tego urobku, jeśli na przykład nie jesteście typowymi hodlerami i nie przetrzymujecie kryptowalut w długim terminie, tylko na przykład jesteście już tutaj nastawieni, że będziecie ten urobek sprzedawać sukcesywnie, no to wiadomo, że Tutaj z tej perspektywy specjalnie właśnie też, też daję Wam obraz, żebyście wiedzieli, jakie, jakie te kwoty właśnie są tych kryptowalut, jak są wyceniane te kryptowaluty właśnie w stosunku do tego, kiedy dzisiaj, dzisiaj, czyli w marcu nagrywam, nagrywam właśnie ten odcinek porównawczy. I oczywiście drugi czynnik to trudność kopania poszczególnych kryptowalut. Zarówno Bitcoin, jak i Ethereum. Tutaj te kryptowaluty charakteryzują się w ostatnim czasie gigantycznym przyrostem, jeżeli chodzi o, o, o wzrost trudności kopania, więc ten czynnik również będzie tutaj dramatycznie wpływał na to, ile jesteście w stanie realnie urobków w postaci Bitcoina, czy też kryptowaluty Ethereum ukopać każdego dnia, każdego tygodnia, czy też, czy też już z perspektywy dłuższych interwałów jak miesiąc, czy też nawet, czy też nawet rok. Ale oczywiście tutaj nie możemy rozpatrywać tego aż tak daleko, idąc z perspektywy roku, ponieważ po pierwsze nie wiemy, co będzie za rok, po drugie nie wiemy, jak będzie wyglądała wtedy sytuacja, jeżeli chodzi o wycenę kryptowalut. No i oczywiście nie mamy pojęcia już absolutnego, jak będzie wyglądał, jak będzie wyglądała trudność, trudność kopania. Ale żeby też tak, takie tutaj ramy dać, żebyście też mieli odniesienie, jak dzisiaj to wygląda, to tutaj właśnie w tym momencie widzicie te liczby, jak są aktualnie dzisiaj wyceniane dwie główne kryptowaluty, czyli Bitcoin, Bitcoin i Ether. Ale wracając do, do myśli przewodniej, czyli dysponujemy dzisiaj kwotą dwa tysiące złotych i nie ma co się oszukiwać, raczej tutaj świata nie, nie zwojujemy, jeżeli chodzi o, o taki typowo domowy mining. Mamy tak naprawdę dzisiaj dwa rozwiązania, jeżeli w ogóle chcemy się podjąć choćby z przyczyn ideologicznych, czy w ogóle spróbować i nauczyć się w ogóle, czy jesteśmy w stanie sami tak, tak sobie przy, przygotować sprzęt i, i skutecznie kopać kryptowalutę Ether, czy też, czy też Bitcoin. Bo oczywiście dzisiaj, jeżeli chodzi o, o kopanie kryptowaluty Bitcoin, to musicie wiedzieć, że jest to tylko i możliwe za pomocą wyspecjalizowanych urządzeń, urządzeń typu A S I C. No i oczywiście, jeżeli chodzi o kopanie kryptowaluty Ether, to mówimy tutaj o zastosowaniu między innymi kart graficznych, a jak dobrze wiecie, już kilka lat temu karty graficzne przestały być użyteczne, jeżeli chodzi o kopanie kryptowaluty Bitcoin, ale jak dobrze wiecie, co również też na, na moim kanale pojawił się taki materiał, dzisiaj skutecznie możemy wykorzystywać pracę, pracę naszych kart graficznych, które na przykład mamy zaimplementowane w swoich domowych P C-tach i wykorzystując specjalne oprogramowanie typu na przykład NiceHash, możemy właśnie tą naszą moc obliczeniową wykorzystywać, udostępniać innym osobom, które za użyczenie właśnie tej, tej mocy obliczeniowej naszych kart będą nas wynagradzały właśnie w postaci małej części bitcoina, czyli tych małych, małych satoshi, a jak wiadomo, satoshi do satoshi i coś tutaj fajnego zawsze, zawsze może się uzbierać. Ale okej, nie, nie przedłużając, tak naprawdę jeżeli chodzi o, o to porównanie, czyli kwota dwa tysiące złotych, to, to mam tutaj, mamy tutaj do dyspozycji model, yy, model Antminera S dziewięć, model, który z nami jest już tak na, na, na rynku tak naprawdę już, już dobre cztery lata. Premiera mniej więcej w dwa tysiące osiemnastym roku tutaj miała miejsce. Jeżeli sobie dzisiaj właśnie prześwietlimy popularny serwis aukcyjny To zobaczycie, że dzisiaj realnie w kwocie mniej więcej około dwóch tysięcy złotych, wiadomo, tutaj mogą być jakieś tam rozbieżności mniejsze lub większe, raczej tutaj nie, nie, nie sugerujcie się tego typu cenami, raczej wa-, raczej tutaj trzeba odpuścić tego typu, y, wyceny. Ktoś tutaj, myślę, że zdrowo, zdrowo przesadził, ale okej, jeżeli chodzi o takie realne dzisiaj kwoty, jakie trzeba zapłacić za, za model koparki Bitmain Antminer S dziewięć, to jest mniej więcej plus minus dwa tysiące złotych już z zasilaniem, więc tutaj realnie tak do, na, na to spójrzcie, że to jest plus minus dwa tysiące złotych. I w kontr-, w kontrowersywie do, do tego minera oczywiście tutaj również możemy sobie poszukać kartę graficzną, nowe karty graficzne oczywiście, mam tutaj na myśli model R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. Nie będzie to na pewno jakiegoś dużego, ogromnego wyboru, jeżeli chodzi o ten model, mówiąc oczywiście o, o nowej karcie graficznej, ale co ważne, pamiętajcie, że Antminery S dziewięć tutaj nie ma szans, żebyście kupili w ogóle nowy, tego, nowy sprzęt tego typu. To będą wszystko używane, dosyć już na pewno mocno wyeksploatowane maszyny, ale tak czy inaczej, jeżeli, jeżeli jesteście w ogóle zainteresowani, to warto sobie to porównać i zobaczyć z perspektywy właśnie oczywiście kopania Bitcoina, tak? Bo przypominam, ASIC-iem, jeżeli chodzi o ten model S dziewięć, tutaj będziemy tylko nastawieni właśnie na algorytm S H dwa pięć sześć, czyli między innymi możemy tutaj właśnie kopać kryptowalutę Bitcoin. Z kolei, tak jak mówiłem wcześniej, kartą graficzną możemy tutaj dosyć, dosyć fajnie być elastyczni i wykorzystując oczywiście odpowiednie oprogramowanie, o którym, o czym wspomniałem, typu NiceHash, możemy właśnie tą naszą moc zagospodarować i wykorzystać właśnie do kopania tak naprawdę kryptowaluty Ethereum, a finalnie wasz urobek będzie, będzie wypłacony w postaci właśnie Satoshi. Więc mamy powiedzmy kwotę zbliżoną, czyli mniej więcej plus minus dwa tysiące złotych i za chwilę tak naprawdę porównamy sobie, na co możemy dzisiaj liczyć według aktualnej wyceny kryptowaluty i aktualnego, aktualnej trudności kopania, na co możemy jeżeli, liczyć, jeżeli chodzi właśnie o zyski, czy też straty, jeżeli chodzi właśnie o porównanie tych, tych dwóch urządzeń. I w pierwszej kolejności może przejdźmy sobie do najprostszego kalkulatora, jaki tutaj chyba dzisiaj istnieje, czyli platforma NiceHash, która, tak jak właśnie mówiłem, jest wykorzystywana właśnie do odsprzedaży naszej mocy obliczeniowej, a my w zamian jesteśmy właśnie wynagradzani za użyczenie tej mocy w postaci właśnie, w postaci Satoshi. Więc zobaczmy sobie, wklepmy sobie tutaj szybciutko nasz model karty graficznej, czyli tak jak mówiłem wcześniej R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, wersja oczywiście sześciogigowa, dwunastki będą tutaj już znacznie droższe, a super już, już w okolicach dwóch tysięcy ośmiuset, trzy tysiące na pewno tutaj się znajdą, więc tutaj dużo, dużo wyżej poza, poza tym budżetem, więc tak jak mówiłem, dwa tysiące złotych to jest ten budżet, który dzisiaj nas interesuje, a da nam realną też ekspozycję i możliwość właśnie doświadczenia na własnej skórze, czy też właśnie takiego, takiej pierwszej nauki, jak właśnie rozpocząć przygodę z domowym, z domowym miningiem. Jeżeli chodzi o koszty elektryczne, koszty prądu, no to wiadomo, że tutaj każdy z nas, mówiąc o takim domowym gniazdku, będzie, będzie miał w okolicach tych sześćdziesięciu siedemdziesięciu groszy za kilo, kilo, kilowatogodzinę. W tym momencie mamy tutaj wklepane U S D, więc przyjmijmy, że jest to mniej więcej siedemnaście centów za kilo, kilowatogodzinę, jedno urządzenie.
I na dzień dzisiejszy, po aktualnej trudności kopania i, i tego, jak dzisiaj kurs Ethereum wychodzi, tak dzisiaj widzimy, że w przypadku, w przypadku właśnie zysku z jednej karty, z jednej sztuki właśnie R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, model sześciogigowy, realnie daje nam to około zero przecinek siedemdziesiąt sześć centów z każdego dnia, już oczywiście po odliczeniu tych takich, tych typowo domowych kosztów, kosztów prądu, czyli tak jak widzicie tutaj w tym wypadku koszt prądu to wychodzi około okolicach trzydziestu siedmiu centów za jeden dzień kopania. Z kolei jeśli mówimy o perspektywie jednego tygodnia, to plus minus około pięć i pół dolara dzisiaj realnego zysku możemy tutaj skeszować. Oczywiście w momencie, jeśli też sprzedamy w tej cenie, a nie innej, jaką dzisiaj widzimy na, na rynku kryptowalut, czyli Czyli mając, mam tutaj na myśli trzydzieści, prawie dziewięć tysięcy i mniej więcej dwa i pół tysiąca dolarów za poszczególne kryptowaluty, czy to Bitcoin, czy to, czy to Ether. Ale wracając właśnie do tych wyliczeń, to realnie tak, tak to dzisiaj wygląda, że w przypadku zakupu R T X dwa tysiące sześćdziesiąt da nam to plus minus właśnie w okolicach właśnie tych pięciu i pół dolara. Jeśli chodzi o zakup właśnie pojedynczego modelu karty graficznej R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, to za chwilę właśnie policzymy sobie, jak dużo czasu potrzebujemy, aby zwrócił nam się ten zakup, ale musicie pamiętać, że tak naprawdę pod uwagę bierzemy tylko zakup samej karty graficznej. Zakładam, że część z Was ma na przykład takiego blaszaka w domu i jest w stanie taką właśnie kartę graficzną zaimplementować sobie dzisiaj do, do swojego, swojego komputera, z takiego klasycznego P C, czyli już odchodzi nam zakup płyty głównej, karty graficznej, przepraszam, płyty głównej, procesora, czy też zasilania i na przykład kości, kości pamięci. Więc tutaj liczymy tak naprawdę zwrot z inwestycji w postaci pojedynczego zakupu karty graficznej. Więc przejdźmy sobie, sobie tutaj szybko do kalkulatora. Dzienny, dzienny zysk już po prądzie to jest zero przecinek siedemdziesiąt sześć centa razy, razy cztery trzydzieści. Weźmiemy tak sobie to dzisiejszy kurs, kurs dolara, czyli mamy trzy dwadzieścia sześć złotego, na okrągło trzy dwadzieścia siedem złotego dziennego zysku właśnie z urobku, skonwertowanego urobku do, do polskiej, do polskiej złotówki. Więc mamy tak, mamy za-, wydatek rzędu dwa tysiące złotych podzielone na trzy dwadzieścia siedem, czyli realnie na dzień dzisiejszy potrzebujemy ponad sześćset dni, żeby zakup tej karty graficznej nam się zwrócił, czyli całkiem, całkiem sporo czasu, jeżeli chodzi o, o dzisiejszą sytuację odnośnie wyceny, aktualnej wyceny kryptowalut, jak i oczywiście, jak i oczywiście trudności, trudności kopa-, trudności kopania. Ale tak jak widzicie, no to jest to czarno na białym, tutaj nie ma, nie ma inaczej. Realnie ponad sześćset dni, jeżeli chodzi o, o tą kartę graficzną. A co w przypadku właśnie S dziewięć? Przejdźmy właśnie sobie teraz do S dziewięć i również tutaj na portalu aukcyjnym, tak jak widzicie, w granicach dwóch tysięcy złotych i zobaczmy sobie, jak według oczywiście NiceHash, bo również do, do platformy NiceHash, do aplikacji NiceHash również możemy sobie podłączyć tutaj naszą S dziewięć, czyli już patrzymy sobie S dziewięć. Jest to ten pierwszy model, który charakteryzuje się mocą obliczeniową na poziomie trzynaście i pół terahasha i zużycie prądu plus minus około tysiąc trzysta do tysiąca trzystu pięćdziesięciu watów, więc oczywiście zostawiamy sobie cenę, cenę za kilowatogodzinę to na tym samym poziomie, calculate i voilà, ponad trzy dolary dzisiaj przynosi nam, przynosi nam to stratę. No jest to, jest to znacząca, czerwona, aż krzycząca wręcz, wręcz liczba, cyfra. Wyliczenia są tutaj nieubłagalne. Proszę zobaczcie, dzienny koszt utrzymania, utrzymania prądu to jest ponad pięć i pół dolara, więc to jest całkiem sporo, czyli tak naprawdę widzicie dzisiaj, dzisiaj koszty, koszty prądu, opłacenia prądu prawie są dwukrotnie wyższe niż to, co jesteście w stanie, w stanie wykopać. I nawet z perspektywy tego, że całkiem tutaj przyjemna ta kwota ciągle wygląda za bitcoina, czyli plus minus trzydzieści osiem czterdzieści tysięcy, tak jak w ostatnich, w ostatnich tygodniach cena bitcoina właśnie nam oscyluje w takim wąskim zakresie czterdziestu pięciu do trzydziestu ośmiu tysięcy, to tak jak widzicie S dziewięć dzisiaj jest, jest urządzeniem, które przyniesie realnie stratę. I nawet z perspektywy, gdyby, nie wiem, jutro byśmy się obudzili, bitcoin urósłby do sześćdziesięciu siedemdziesięciu tysięcy, to dalej właśnie Antminer w postaci zakupu S dziewięć będzie, będzie nielogicznym, nielogicznym rozwiązaniem. Naprawdę tutaj bitcoin musiałby po, po, ta cena bitcoina musiałaby podskoczyć no dosyć, dosyć drastycznie, nawet, nawet razy dwa i dopiero gdzieś tutaj będziemy wychodzili mniej więcej na zero, może z jakimś tam małym zyskiem, co oczywiście jest dzisiaj, dzisiaj mało realne, abyśmy w ciągu najbliższego tygodnia oby zobaczyli cenę, zobaczyli cenę w okolicach osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu czy też stu tysięcy dolarów. Oczywiście jest jak najbardziej możliwe, że te S dziewięć jeszcze w przyszłości będą zyskowne, ale to mówię to tylko z perspektywy, jeśli ta cena bitcoina będzie na tyle wysoka, że koszt odpalenia odpalenia tej S dziewięć tak naprawdę będzie, będzie miał, będzie miał sens. Więc tak jak widzicie, z tej perspektywy jest to absolutnie tutaj niewskazane, żeby rozpocząć w ogóle przygodę z kopaniem kryptowaluty Bitcoin właśnie za pomocą, za pomocą właśnie Antminera modelu S dziewięć. Bo często tutaj pewnie spotykacie się z ofertami, zachęca-, z zachęceniem Was właśnie do zakupienia tego typu urządzeń. Sam zresztą dostaję tego typu oferty, żeby takie S dziewięć gdzieś tutaj do swojej, do swojej kopalni wrzucić, ale tak jak widzicie, naprawdę szkoda, szkoda marnować miejsca, szkoda marnować tej energii, którą gdzieś tam dysponujecie, a jak dobrze wiecie, każdy z nas też ma jakieś ograniczenia, jeżeli chodzi o, o swoją moc, moc przyłącza, więc tutaj szkoda marnować właśnie tych tysiąca trzystu kilkudziesięciu watów po to właśnie, aby, aby dopłacać, dopłacać do tak zwanego interesu. Więc z tej perspektywy, jeżeli mówimy, że musicie ponieść koszt, koszt prądu, to absolutnie tutaj nie ma to uzasadnienia. A co w sytuacji, jeśli faktycznie, jeśli faktycznie w ogóle nas nie interesuje cena prądu, kiedy ten prąd mamy w cudzysłowiu, w cudzysłowiu darmowy? Jak wtedy wyglądała sytuacja, jeżeli chodzi właśnie o S dziewięć? Czyli robimy tak, robimy sobie zero, jeżeli chodzi o koszty prądu. Co wtedy?
Proszę bardzo. Troszkę sytuacja wygląda już inaczej. Oczywiście nie każdy z nas, pewnie większość z nas i tak musi płacić za każdą kilowatogodzinę, ale te, te osoby, które są tutaj tymi fartownymi osobami i mają naprawdę darmowy prąd, to proszę zobaczcie, to jest dwa czterdzieści cztery dolara za każdy dzień kopania. Z perspektywy tygodnia jest to siedemnaście dolarów, z perspektywy miesiąca ponad siedemdziesiąt dolarów. I teraz tak naprawdę powinniśmy sobie to porównać do R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. Szybko sobie tutaj wróćmy do R T X dwa tysiące. Jeszcze raz może. Przepraszam Was, ok, dwa tysiące sześćdziesiąt, tak jak mówiłem wcześniej, wersja sześciogigowa, Calculate, mieliśmy tam siedemdziesiąt dolarów, a tu z perspektywy właśnie pojedynczego modelu karty graficznej R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, miesięczny urobek, zysk z tego urobku to ponad trzydzieści dolarów. Oczywiście musicie pamiętać też o, również o tym, że NiceHash tutaj wylicza ten miesięczny zysk, zysk czy też stratę z okresu trzydziestu ostatnich dni, więc tutaj to też jest dosyć, dosyć wrażliwe, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o to, lepiej tutaj spojrzeć na, na ostatni dzień, ale tak czy inaczej, z perspektywy Z perspektywy jednego dnia ponad dolar z każdego, z każdego dnia kopania właśnie karty graficznej R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, to tak jak wcześniej widzieliście, ponad dwa dolary, jeżeli chodzi o urządzenie Antminer S dziewięć, ale tylko i wyłącznie, zaznaczam tutaj właśnie to dokładnie, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy macie darmowy prąd. Ciekawe, ile jest takich w ogóle szczęściarzy, którzy faktycznie nie muszą, nie muszą dzisiaj za, płacić za prąd. Jeśli należy, należycie właśnie do tych osób, do tych farciarzy, dajcie tutaj znać, że, że istniejecie, że jesteście. Dajcie tutaj znać właśnie lajkiem i w komentarzu, że faktycznie macie ten darmowy prąd i możecie tutaj cieszyć się jeszcze dzisiaj właśnie z wykorzystania S dziewięć skutecznie i realnie generując, generując właśnie zysk. Jeszcze raz szybko tutaj popatrzmy na tą S dziewięć. Antminer S dziewięć, trzynaście i pół terahasha, jeżeli chodzi oczywiście o moc obliczeniową w blockchainie Bitcoin, dwa czterdzieści cztery centa, siedemdziesiąt dolarów, ale tylko tak mówiłem wcześniej, jeżeli mówimy o darmowym, darmowym prądzie. Więc tak jak widzicie, macie tutaj w tym momencie dwie drogi, dwie możliwości. Oczywiście z perspektywy takiego domowego miningu, jeśli myślicie o, o zakupie S dziewięć, bo na przykład jesteście faktycznie tymi farciarzami i macie ten darmowy, darmowy prąd, dajcie mi oczywiście znać też tutaj, czy należycie właśnie do tych osób, które mają dzisiaj darmowy, darmowy prąd. Ja do nich oczywiście też nie, nie należę, ale jeśli jesteście tymi farciarzami, dajcie mi tutaj znać w komentarzu, że istniejecie, lub zostawcie właśnie, y, paluch w górę. S dziewięć, jedno, jedno z rozwiązań, jeśli oczywiście ten darmowy prąd tutaj macie, ale musicie pamiętać o dwóch rzeczach, dwóch, dwóch takich rzeczach, które dosyć istotnie wpłyną na, powiedzmy, wasze domowe ognisko. Mam tutaj na myśli oczywiście hałas. To urządzenie potrafi naprawdę wygenerować Hałas na poziomie osiemdziesięciu wzwyż decybeli. System chłodzenia, który tu jest zastosowany, naprawdę jest, jest bardzo głośny i tutaj realnie wpłynie na Wasze gniazdo domowe. Z kolei jeżeli chodzi o, o drugi aspekt, to oczywiście temperatura w pomieszczeniu, w którym będzie znajdowało się to urządzenie, również bardzo tutaj mocno wzrośnie, więc bierzcie to pod uwagę, w którym miejscu i gdzie, gdzie będziecie sobie stawiali to urządzenie. Z kolei jeśli chodzi o R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, to tutaj przy zakupie pojedynczego modelu raczej nie macie czego się obawiać, jeżeli chodzi o hałas czy temperaturę. Mówimy tutaj o klasycznych wentylatorach wchodzących w skład właśnie konstrukcji karty graficznej, więc tutaj nie ma, nie ma co się oszukiwać. Tutaj na pewno dużo, dużo cichsza będzie ta, ta konstrukcja. Oczywiście z perspektywy jednej karty będziemy mówili o innym, o innym, innym poziomie hałasu i z perspektywy jednej, jednej koparki składającej się z sześciu czy też dwunastu kart graficznych, czy też kilkunastu już, już mm, zestawów, to wiadomo, że będziemy mówili całkowicie o innej perspektywie, ale w przypadku jednej karty graficznej, która trafi do waszego składaka, zestawu P C, jak najbardziej tutaj będzie bez, bez żadnych jakichś większych uciążliwości. To samo jeżeli chodzi o temperaturę. Jedna karta graficzna tak naprawdę, jeżeli chodzi o taki układ chłodzenia wchodzący w wkład, w skład karty graficznej, jak i powiedzmy system wentylacyjny wentylatorów, który znajduje się na przykład w waszej obudowie komputera, tutaj spokojnie sobie poradzi z tą temperaturą i w ogóle nie odczujecie jakiegoś tutaj żadnego dyskomfortu. Ale tak jak widać, mamy macie tutaj dwie możliwości, oczywiście bazując na kwocie dwóch tysięcy złotych. Dajcie mi znać, co w ogóle myślicie o tym, o tym koncepcie, czy w ogóle jeszcze posiadacie na przykład S dziewięć i jeszcze gdzieś tam w tym momencie czekają na, na ponowny rozruch w momencie, kiedy, kiedy ta cena bitcoina gdzieś jeszcze wejdzie na, na wyższe, wyższe rejony. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o to porównanie. Dajcie mi znać, co myślicie o tym rozwiązaniu. Dajcie mi znać, czy w ogóle przymierzacie się jeszcze w tym momencie do zakupu, czy to pierwszej koparki, czy w ogóle planujecie rozpocząć w ogóle przygodę, choćby nawet z jedną kartą graficzną, taki domowy, taki domowy mining, bo chcecie na przykład nabyć, nabyć nowe umiejętności i tutaj zobaczyć, czy w ogóle, czy w ogóle jesteście zainteresowani tym, tym tematem. Więc dajcie mi znać tutaj w komentarzach. Jeśli odcinek Wam się podobał, subskrybujcie, dołączajcie do Discord, tak jak właśnie Wam wcześniej wspomniałem, polajkujcie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam Was, cześć.